Dla samorządu powiatowego z Kędzierzyna-Koźla wyzwaniem była termomodernizacja budynku Domu Pomocy Społecznej. Tak naprawdę od utworzenia tej jednostki nie był on modernizowany pod kątem właśnie poprawy efektywności energetycznej. I tutaj muszę powiedzieć, że dzięki środkom z Polskiego Ładu, dofinansowaniu na poziomie ponad czterech milionów, dzisiaj to zadanie jest realizowane. Dzięki tym środkom uda nam się poprawić zdecydowanie efektywność energetyczną tego budynku, wprowadzić odnawialne źródła energii, obniżyć koszty eksploatacji tego budynku, a co za tym idzie, poprawić komfort życia naszych mieszkańców.